Dzień dobry, panie profesorze, dzień dobry państwu. Nazywam się Stanisław Żerko, a rozmawiamy w przeddzień 101. rocznicy podpisania traktatu wersalskiego. Rozmawiam z profesorem Grzegorzem Kucharczykiem z Instytutu Historii Polskiej Akademii Nauk i z Akademii imienia Jakuba z Paradyża, a nasz gość jest autorem wydanej przez InstytutZachodni książki Wersal 1919 – Nowa kultura bezpieczeństwa dla Polski i Europy. Panie profesorze, pańska książka jest właściwie jedyną wydaną na przestrzeni od ostatnich chyba kilkudziesięciu lat pracą polskiego autora poświęconą właśnie traktatowi wersalskiemu. Książką, dodajmy, opartą na rozległej, najnowszej literaturze przedmiotów w kilku językach. Samą książkę już na kanale Instytutu Zachodniego na YouTube przedstawialiśmy kilka dni temu, a teraz czas na spotkanie z samym autorem. Ja tylko chcę przypomnieć naszym widzom, naszym słuchaczom, że podyktowany Niemcom przez zwycięskie mocarstwa traktat podpisany w Wersalu właśnie był najważniejszym aktem kończącym pierwszą wojnę światową i miał on być fundamentem nowego ładu europejskiego, nowego systemu bezpieczeństwa, systemu wersalskiego właśnie, tak został nazwany, to jest system wersalski. Pan profesor przytacza w swej książce, ja nie znajdę teraz tego cytatu, ale chodzi o zdanie marszałka Francji Ferdynanda Focha. Gdy marszałek Foch dowiedział się w trakcie obrad konferencji, że wschodnia granica Francji nie zostanie oparta na linii Renu, powiedział, że to nie będzie pokój, że to nie jest pokój, to jest jedynie rozejm czy zawieszenie broni na 20 lat. I rzeczywiście kolejną wojnę Niemcy rozpętały równo, niemal dokładnie 20 lat później. Ale jest pan też autorem książki, która została wydana przez 15 lat temu, książki o wybitnym francuskim pisarzu politycznym. Jest to jedna z czołowych postaci nacjonalistycznej akcji francuskiej, Jacques Bainville, autor także w Polsce, znany, swego czasu dość popularny. On właśnie także krytykował traktat wersalski. W roku 1920 ukazała się jego broszura czy książka Polityczne konsekwencje pokoju. On właśnie krytykował traktat wersalski jako zbyt dla Niemiec łagodny. Ale z drugiej strony w tym samym chyba roku 1920 ukazała się praca, książka słynnego brytyjskiego ekonomisty, no John Maynard Keynes, to jest czołówka światowej ekonomii, myśli ekonomicznej. Właśnie w tym samym roku on wydał pracę Ekonomiczne konsekwencje pokoju, w której to pracy ten sam traktat wersalski Keynes krytykował jako zbyt surowy, jako grożący załamaniem gospodarczym Niemiec, Europy wręcz. A w samej Republice Weimarskiej traktat wersalski był zgodnie odrzucany przez wszystkie niemieckie ugrupowania polityczne i przez całe niemieckie społeczeństwo jako niesprawiedliwy czy nawet haniebny. Używa się czasem określenia pokój kartagiński. Panie profesorze, jak pan profesor ocenia traktat wersalski z perspektywy no, ponad 100 lat? Oczywiście my jesteśmy teraz mądrzejsi o wiedzę późniejszą. Twórcy traktatu wersalskiego pewnych rzeczy, czy właśnie, czy nie mogli przewidzieć, czy też generalnie pytanie o pańską ocenę traktatu wersalskiego.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie. No cóż, tutaj zderzają się dwie perspektywy. Polska perspektywa spojrzenia na traktat wersalski, który nie tylko ustalał granicę polsko-niemiecką, a co do tego sposobu ustalenia oczywiście można mieć spore wątpliwości, kwestia gdańska, prawda, kwestia plebiscytów, no ale przede wszystkim traktat wersalski w sensie prawa międzynarodowego potwierdzał powrót państwa polskiego jako właśnie suwerennego, niepodległego bytu państwowego. I tutaj trzeba powiedzieć, że zarówno dla Niemiec, już wtedy demokratycznych, republikańskich, prawda, tworzy się Republika Weimarska po cesarskiej Rzeszy, jak i dla sowieckiej Rosji to był taki, no, można powiedzieć, skandal. To był punkt, w którym, można powiedzieć, zarówno Berlin, jak i Moskwa się spotykały. To znaczy przekonanie o tym, że jedną z głównych skaz traktatu wersalskiego było to, że z jednej strony, no, jak mówili Niemcy różnych przekonań politycznych, zamknięto wielki naród w żelaznej klatce. Tak mówili nawet pacyfiści niemieccy, a z drugiej strony Sowieci, którzy no, w ogóle nie byli zaproszeni do obrad paryskiej konferencji pokojowej, no z tej racji przede wszystkim, że przypomnijmy, Rosja bolszewicka w marcu 1918 roku zawarła separatystyczny pokój z Niemcami w Brześciu, prawda? To był ten drugi pokój brzeski po pierwszym, który mocarstwa centralne zawarły z Ukrainą i zapłaciły naszą Chełmszczyzną za potencjalne dostawy zboża z Ukrainy. Więc to jest ta perspektywa polska, a z drugiej strony mamy tą perspektywę, nazwijmy to zachodnioeuropejską, gdzie rzeczywiście zderzają się, czy bardzo szybko pojawiają się głosy wskazujące na to, że ten traktat jest bardzo kruchy I tutaj perspektywa francuska, której wyrazicielem był Benville, marszałek Foch, ale też przecież no, zupełnie z innej politycznej konstelacji wywodzący się Georges Clemenceau, prawda? Który był przecież no, w sensie politycznym na francuskiej lewicy, to dość radykalny. No i perspektywa brytyjska, która ciągle, przypomnijmy, jest perspektywą Imperium Brytyjskiego. To jest ciągle Imperium Brytyjskie, które jeszcze powiększa się w wyniku ustaleń tak zwanych mandatowych, prawda, gdzie część tam niemieckiej posiadłości kolonialnej dostały się pod administrację brytyjską w sensie Ligi Narodów, ale de facto administrację brytyjską. Teraz jeszcze jest jedna rzecz, o której koniecznie trzeba wspomnieć, bo to nam dużo wyjaśni i gdy chodzi o pytanie pana profesora o kruchość tego traktatu, dlaczego czy on był skazany właśnie na taki bardzo nietrwały status. Mianowicie to, że mocarstwo, które właściwie jako jedyne wyszło w pełni zwycięskie z Wielkiej Wojny, czyli Stany Zjednoczone, nie ratyfikowały traktatu. Właśnie mamy stulecie nieratyfikacji traktatu przez Senat Stanów Zjednoczonych i w związku z tym Stany Zjednoczone przestały być obecne w Europie. No wyobraźmy sobie sytuację, może dzisiaj to łatwiej sobie wyobrazić, bo ta dyskusja trwa, brak wojsk amerykańskich w Europie. I wtedy tak to się stało. Stany Zjednoczone wycofały się w sensie politycznym i militarnym w Europie, czyli państwo, które przesądziło o wyniku I wojny światowej, wycofuje się jako czynnik wpływający na politykę także europejską. I kto zostaje na placu boju? Zostaje wyczerpana Francja, wyczerpana w sensie, no można powiedzieć, demograficznym, ale także złamana jednak moralnie. Brytyjczycy, którzy mają swoje interesy na całym świecie i niekoniecznie traktują to, co dzieje się na przykład daleko na wschód od Renu, jako priorytetową kwestię. Niemcy przekonani o tym, że ich niemiecki honor został podeptany w Paryżu i potem w czasie podpisywania traktatu wersalskiego. No i Sowieci, którzy no, udają, że są obrażeni, że ich nie zaproszono, ale udają dlatego, że oni mają zupełnie inne strategiczne interesy i to, co Lenin planuje, w żaden sposób oczywiście nie mieści się w żadnej logice, czy to paryskiej konferencji pokojowej, czy tego, co zapisano w traktacie wersalskim. I jesteśmy my. Ta wizja, którą przedstawiał Dmowski w czasie obrad paryskiej konferencji pokojowej, żeby ten strategiczny interes Polski zapisać w ten sposób, że państwo polskie nie tylko powraca jako niepodległe, ale też jako czynnik równowagi, faktyczny czynnik równowagi polityczny w tej Europie.
I ja do wątku polskiego chciałbym jeszcze nawiązać na koniec naszej rozmowy, ale teraz znalazłem właśnie w nawiązaniu do tego, co pan profesor mówił o tych nastrojach w Niemczech. Mianowicie pan przytacza taki kapitalny moim zdaniem cytat, którego wcześniej nie znałem, mianowicie to są słowa legendarnego przywódcy niemieckiej socjaldemokracji. To był pierwszy prezydent niemieckiej Republiki Weimarskiej, Friedrich Ebert. On witał w Berlinie w grudniu 18 roku powracające z frontu niemieckie oddziały. Witał je słowami. To brzmi niczym słowa wypowiedziane przez któregoś z generałów, mianowicie: żaden wróg was nie pokonał. Dopiero gdy przewaga nieprzyjaciela w ludziach i surowcach stała się coraz bardziej dojmująca, zaprzestaliśmy walki. On się całkowicie identyfikował ze sprawą niemiecką i no, to są słowa skierowane do żołnierza. Ale wracając do naszej rozmowy o trwałości systemu wersalskiego. Chciałem zapytać, czy ten system, ja tutaj może zaostrzę moje słowa, który był oparty na w sumie rzeczy trwałym uczynieniu, zamiarze trwałego uczynienia z Niemiec państwa niejako drugiej kategorii. Czy ten system dał się na dłuższą metę utrzymać? Właśnie nawet Paryż już po kilku latach porzucił tę twardą politykę wobec Niemiec, uznając, że ta polityka prowadzi donikąd. I właśnie system wersalski został zmodyfikowany, dość gruntownie zmodyfikowany w wyniku konferencji w Locarno w roku 1925. No my znamy słowa Józefa Piłsudskiego, który powiedział Beckowi: proszę przekazać Francuzom, że każdy przyzwoity Polak, gdy słyszy słowo Locarno, to spluwa na ziemię z obrzydzeniem, ale w każdym razie wówczas w roku 25 na konferencji w Locarno rozpoczął się ten nowy etap w dziejach Europy, okres tych właśnie pokojowych złudzeń, że z Niemcami w Lidze Narodów, jako stałym członkiem Rady tej genewskiej instytucji, że z Niemcami da się współpracować w duchu pokojowym, że to jest nowa faza prowadząca do przełamania tej wielowiekowej wrogości w relacjach niemiecko-francuskich. I tutaj ciekaw byłbym pańskiej opinii właśnie, czy Locarno i odejście od tej pierwszej wersji systemu wersalskiego to był błąd, czy to była po prostu konieczność. Ja rozumiem, że odpowiedź musi być, może być niejednoznaczna. Tam jest jednocześnie i realizm, ale też jakieś złudzenia, nie chcę mówić o naiwności. Panie profesorze, co pan na ten temat myśli?
No ani nie błąd, ani nie konieczność, tylko można powiedzieć naturalna konsekwencja traktatu wersalskiego. Ja tu chciałbym powrócić do przemyśleń Jacques'a Bainville'a w jego książce Polityczne konsekwencje pokoju z 1920 roku. I Bainville wskazywał, że z punktu widzenia interesów bezpieczeństwa Francji i racji stanu francuskiej, to są, no, skaza traktatu wersalskiego polega na tym, że utrzymano jedność Niemiec, polityczną jedność Niemiec, wskazując przy tym na tym, Bainville wskazywał, że właściwie Wielka Wojna jeszcze bardziej zjednoczyła wewnętrznie Niemcy. To kolejny etap zjednoczenia Niemiec już po Bismarcku to jest właśnie Wielka Wojna, a z drugiej strony układ geopolityczny w Europie wytworzony w wyniku ustaleń paryskiej konferencji pokojowej oznaczał, że chociaż Niemcy militarnie przegrały pierwszą wojnę światową, Wielką Wojnę, jak wtedy mówiono, to geopolitycznie wygrały. No bo jaka jest sytuacja, pisze Bainville w 1920 roku? Otóż taka, że na zachodzie ciągle zjednoczone Niemcy, jeszcze bardziej zjednoczone, mają osłabioną Francję, która jest oficjalnie, militarnie i politycznie zwycięstwo, ale wewnętrznie jest bardzo mocno osłabiona i wykrwawiona, a na wschodzie już nie ma u granic Rosji potężnej Rosji, tylko jest cały, można powiedzieć, szereg tak zwanych nowych państw. No i tutaj Polska czy Słowacja, która jest wewnętrznie też przecież mało, mało scalona, gdzie ciągle są w tych państwach także mniejszości niemieckie i de facto i Austria, która dąży do zjednoczenia z Niemcami i w sensie geopolitycznym Niemcy wygrywają, prawda? I to jest podstawowy błąd tej spekulatywnej polityki Wilsona, jak mówił Bainville w tej swojej książce. No więc rok 1925 i Locarno to jest, można powiedzieć, kontynuacja tej błędnej polityki, już tak przyjmując perspektywę Bainville'a, która została zarysowana w XIX roku. Francuskie i brytyjskie elity, której wyrazicielem był Keynes, w tej swojej książce z XIX roku o konsekwencjach ekonomicznych pokoju, one wskazywały, że my w sensie gospodarczym jako Brytyjczycy tylko możemy stracić na tym zbyt surowym kartagińskim pokoju w sensie ekonomicznym, ekonomicznych obowiązków reparacji, które nałożono na Niemcy. Możemy tylko w sensie wymiany handlowej z kontynentem, czytaj z Niemcami, stracić. I tutaj te interesy się spotykają się z wizją Gustawa Stresemanna, przypomnijmy, polityka liberalnego, prawda, związanego z dawnym środowiskiem narodowych liberałów. Oni po 1919 roku przyjmują inną nazwę, ale ten sternik niemieckiej polityki zagranicznej doskonale wyczuł, doskonale przeczytał te interesy zarówno czy wizje, nastroje we Francji i Wielkiej Brytanii, gdzie właściwie od początku nikt tam nie miał specjalnie ochoty umierać za Gdańsk, mówiąc tak kolokwialnie. Więc z tej perspektywy można powiedzieć, jest to naturalna konsekwencja tych zaniedbań, które no, głównie za przyczyną Anglosasów w czasie paryskiej konferencji pokojowej zostały poczynione, gdy chodzi o Niemcy. No bo z jednej strony tak, traktat wersalski rzeczywiście upokarzał Niemcy, z ich perspektywy zwłaszcza, ale to nie było na tyle silne upokorzenie, żeby na trwałe je osłabić. To znaczy Niemcy wychodzą po traktacie wersalskim jako państwo przede wszystkim wewnętrznie przekonane o swoim upokorzeniu, ale mające wszelkie instrumenty i całą sytuację geopolityczną tak ułożoną, żeby dążyć do jej rewizji. Teraz jak tej rewizji dokonać? Stresemann uważał, że trzeba to robić ewolucyjnie w porozumieniu z elitami politycznymi Francji i Wielkiej Brytanii, bo Stany Zjednoczone się wycofały, a przyjdzie od 1933 roku nowa ekipa rządowa, czyli Hitler i jego NSDAP, i oni będą uważać, że trzeba dokonywać tych zmian znacznie szybciej, ale przecież też do pewnego momentu w porozumieniu z Francją i Wielką Brytanią.
No właśnie, Hitler dochodzi do władzy i to właśnie to jest ta postać, która ostatecznie demontuje system wersalski, czy właściwie już wersalsko-lokarneński, a więc najpierw wystąpienie z Ligi Narodów, następnie wypowiedzenie wojskowych klauzul traktatu, wprowadzenie oddziałów do zdemilitaryzowanej Nadrenii, a w roku 1938, gdy Hitler włączał Austrię do Rzeszy, później gdy likwidował państwo czechosłowackie 38-39 i dokonywał 1 września 1939 roku agresji na Polskę, no Liga Narodów była już zupełnie bezsilna, nikt się już do niej nawet nie zwracał. Ale to mam takie pytanie, czy można powiedzieć, że druga wojna światowa była nieuniknioną konsekwencją pierwszej wojny? No, między tymi dwiema wojnami są jednak zasadnicze różnice. O tym jeszcze chciałbym za chwilę zapytać, to znaczy inaczej. Co do tego, że druga wojna światowa została zaplanowana, przygotowana i świadomie rozpętana przez hitlerowskie Niemcy, co do tego sporu nie ma. Jest natomiast spór o to, czy wyłączną winę za wybuch pierwszej wojny światowej ponoszą Niemcy, Niemcy wilhelmińskie. Niedawno ukazała się w polskim przekładzie, teraz nie mam jej pod ręką, słynna, znaczy znana książka Christophera Clarka Lunatycy, która właśnie kwestionuje tezę o wyłącznej odpowiedzialności Niemiec za pierwszą wojnę światową, a tymczasem fundamentem traktatu wersalskiego była właśnie ta teza. Niemcy zostały ukarane, gdyż to one rozpętały pierwszą wojnę światową. A więc ja tutaj połączyłem w jakiś sposób dwa pytania. Pierwsze pytanie to jest właśnie to o tę podstawę traktatu wersalskiego, a więc czy rzeczywiście Niemcy ponoszą całkowitą odpowiedzialność, Niemcy oraz ich sojusznicy oczywiście, za wybuch pierwszej wojny światowej. I pytanie, czy miał rację marszałek Foch, że właśnie okres międzywojenny to jest tylko właściwie zawieszenie broni, a druga wojna światowa to jest właśnie ciąg dalszy wojny światowej pierwszej, wielkiej wojny. Tutaj co do tego mam poważne wątpliwości. Uważam, że druga wojna światowa to się jakby nałożyły dwie sprawy, więc dążenie Niemców jako narodu do rewanżu, ale z drugiej strony zupełnie inna koncepcja Hitlera, prawda, który zresztą w swoim Mein Kampf i później w innych pracach ostro krytykował Wilhelmińską Rzeszę. Ja nie chcę w to wchodzić, ale właśnie pytanie o winę Niemiec za pierwszą wojnę światową i właśnie ten ciąg dalszy, o porównanie tych celów wojennych Niemiec w tych dwóch wojnach.
No, tak zwana klauzula winy zawarta w traktacie wersalskim, obarczająca Niemcy i tylko Niemcy za wybuch I wojny światowej, no była też, no, można powiedzieć, takim prawnym uzasadnieniem roszczeń reparacyjnych wobec Rzeszy Niemieckiej. Trzeba to polityczne tło też tutaj uwzględniać, ale zgadzam się z Christopherem Clarkiem o tyle, że rzeczywiście tutaj, można powiedzieć, to rozłożenie win, gdy chodzi o mechanizm wiodący do wybuchu Wielkiej Wojny w lipcu, sierpniu 1914 roku nie jest tak jednoznaczny jak w przypadku roku 1939, bo tu rzeczywiście mamy do czynienia rzeczywiście z pewnym mechanizmem, prawda? Z pewnym mechanizmem, który na jakimś etapie już w ogóle wypadł czy wymknął się spod kontroli. O tym też pisze Henry Kissinger w swojej dyplomacji, że właściwie przyczyną wybuchu Wielkiej Wojny nie tyle było to, że mocarstwa łamały traktaty zawarte między sobą, ale właśnie, że je wypełniały do końca, prawda? I ten ciąg, można powiedzieć, zobowiązań sojuszniczych został rzeczywiście, ten łańcuch został uruchomiony latem 1914 roku, więc w tym sensie rzeczywiście to, co Clark wskazuje, ta właściwie tajne ruchy mobilizacyjne Rosji jeszcze przed oficjalnym ogłoszeniem mobilizacji w 1914 roku bardzo niepokoiły Rzeszę Niemiecką, ale to był też, no, można powiedzieć, w jakimś sensie zarówno Niemcy, jak i Rosja zbierały żniwo swojej zachłanności, nazwijmy to geopolitycznej, której ofiarą padła Polska Rzeczpospolita pod koniec XVIII wieku, bo wspólna granica niemiecko-rosyjska, czy wcześniej prusko-rosyjska, to jest owoc kolejnych rozbiorów Polski. I to, że Niemcy miały u swoich granic kolos rosyjski, a nie Rzeczpospolitą, no to mają do zawdzięczenia w dużej mierze także sobie. Czy traktat wersalski był skazany na zniszczenie i innymi słowy, czy druga wojna światowa była nieunikniona? Od pewnego momentu tak, ale nie od Locarno, ja bym to przesunął tę datę od 1935 roku, kiedy mocarstwa zachodnie zgodziły się na wprowadzenie ponownie powszechnej obowiązkowej służby wojskowej w Niemczech. Wtedy już rzeczywiście kostki domina lecą wszystkie. Czyli to jest 10 lat po Locarno, prawda? Natomiast gdy chodzi o to, czym mamy do czynienia z taką powtórką długiej 30-letniej wojny, prawda, jest ta teza, że od 1914 do 1945 roku to jest jedna wojna przecięta takim rozejmem 20-letnim. Nie zgadzam się z tą tezą, ponieważ drugą wojnę światową rozpoczynają państwa nowego typu, mówiąc językiem Lenina, bo Lenin mówił o Rosji bolszewickiej, że to jest państwo nowego typu, a przecież, jak wiemy, u bezpośredniej genezy wybuchu II wojny światowej było porozumienie Niemiec hitlerowskich i Związku Sowieckiego stalinowskiego. Zarówno Hitler, jak i Stalin dążyli do celów politycznych zupełnie odmiennych. To był zupełnie inny świat polityczny od tego, w którym poruszały się kancelarie mocarstw latem 1914 roku. Hitler dążył do stworzenia w Europie Wschodniej nowego rasowego mocarstwa, opartego na czystości rasowej, a Stalin, idąc, kontynuując linię Lenina, chciał po prostu wszechświatowej, jak mówiono, proletarackiej rewolucji, czyli skomunizowania całej Europy, w związku z tym także całego świata w dalszej perspektywie. To nie był świat pojęć politycznych i celów politycznych, które przyświecały tamtym mocarstwom. Dość hasłowo mówiąc, porównać strategię Mitteleuropy Naumanna z 1915 roku i generalny plan wschodni opracowywany w komórkach SS po 1939 roku. To są zupełnie dwa inne światy.
Panie profesorze, i na koniec pytanie o to, o czym już pan mówił, mianowicie o polski punkt widzenia. A pytanie takie już ja bardziej skonkretyzuję, mianowicie, czy Polska mogła w roku 19 uzyskać więcej na Zachodzie? Pan wspomniał o tym błędzie w postaci pozostawienia Gdańska jako wolne miasto, ale pamiętajmy, że Gdańsk był w roku 1919 zamieszkany w 90% przez ludność niemiecką, która później przez całe 20 lat chciała, niezależnie od politycznych opcji, z powrotem do Rzeszy, zurück zum Reich. Czy Polska mogła uzyskać coś więcej, jeżeli chodzi o granice zachodnie, czy mogła uzyskać Prusy Wschodnie, prawda? Przez pewien moment ten postulat funkcjonował, prawda? Pan się w swojej książce raczej skłania ku tezie, że to było maksimum, co w ówczesnych realiach Polska mogła otrzymać. Gdzieś czytałem fragmenty zapisu debaty sejmowej, jeżeli chodzi o debaty, na której dyskutowano debata poprzedzająca ratyfikowanie traktatu wersalskiego przez polski Sejm, no i tam były głosy bardzo krytyczne, mianowicie, że to jest właściwie porażka. Historycy z perspektywy 100 lat czy 101 lat chyba patrzą na to zupełnie inaczej, prawda?
Tak, no tutaj zresztą a propos tej debaty ratyfikacyjnej to było tak, że głosy generalnie prawicy czy tej narodowej demokracji były bardzo, no może nie, że bardzo przychylne, ale generalnie wykazywały akceptację dla traktatu.
No, w końcu Roman Dmowski to negocjował.
No właśnie dlatego, a bardzo krytyczni byli na przykład centrowcy czy lewicowcy, prawda, PSL czy PPS, więc ten rozkład głosów krytycznych też był tu charakterystyczny. Ja uważam, że przy sprzeciwie Anglosasów, czyli przede wszystkim Brytyjczyków, którzy do tego sprzeciwu dołączyli Amerykanów, nie było możliwe przełamania oporu mocarstw, tych największych graczy na paryskiej konferencji pokojowej, gdy chodzi o Gdańsk, gdy chodzi o kwestię plebiscytów czy Prus Wschodnich. Tu rzeczywiście to nie było możliwe. Rzeczywiście kwestia Gdańska, no potem utworzonego jako wolne miasto Gdańsk, to jest też dobry przykład, czy dobra okazja, żeby przypomnieć, że rzeczywiście Gdańsk wtedy zamieszkały przede wszystkim przez ludność niemiecką, która no, nie wyobrażała sobie innej przyszłości jak tylko jako część Rzeszy. I tutaj nie miejmy tego, miejmy świadomość, że na przykład wiosną 19 roku, kiedy już były pogłoski, że może Gdańsk trafić do Polski, to główne manifestacje przeciw tej perspektywie organizowała socjaldemokracja w Gdańsku. Więc tutaj trzeba też mieć tego świadomość, ale z drugiej strony trzeba mieć świadomość, bo często jesteśmy świadkami takiego odbrązawiania tradycji wolnego miasta Gdańska w różnych kontekstach. Trzeba mieć świadomość, że Gdańsk przy tej scysji z Polską, czy szukania, no można powiedzieć, separowania się od Polski, on tylko tracił w sensie ekonomicznym również, czy przede wszystkim, bo jak wiemy, wybudowanie portu w Gdyni dla Gdańska, przy tym uporze też tych niemieckich elit w ogóle i niemieckich elit w Gdańsku do związku z Polską, dla Gdańska oznaczał w sensie ekonomicznym uwiąd, który właściwie zaczął się w tym mieście już od rozbiorów Polski, więc no ja uważam, że to było rzeczywiście maksimum, natomiast istota rzeczy polegała na tym, co było dalej, prawda, o tym już mówiliśmy, ta droga od Locarno 25 do zgody na odtworzenie armii niemieckiej z powszechnego poboru w 1935 roku, a potem to już tylko konsekwencje tej decyzji.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę, a państwu niezmiennie polecamy książkę Wersal 1919, która jest w najlepszych polskich księgarniach, a także na stronie Instytutu Zachodniego w Poznaniu w księgarni wysyłkowej można tę książkę w dalszym ciągu nabyć. Serdecznie dziękuję panu, dziękuję państwu za uwagę.
Dziękuję.